A spirit that looks exactly like a living person, or someone who looks exactly like someone else, but who is not related to that person. Cześć, z tej strony Emerion. Dzisiaj mam dla was coś innego, a mianowicie Doppelgangera. Program, w którym stworzę sobowtóry celebrytów, a waszym zadaniem będzie zgadnąć, o kogo chodzi. Już tłumaczę, na czym polega zabawa. W trakcie odcinka będziecie dostawać wskazówki, a w międzyczasie będę tworzył luczka, który w domyśle ma wyglądać jak wybrany przeze mnie celebryta. Waszym zadaniem będzie odgadnięcie, kto został obiektem cosplayu. W komentarzu napiszcie, w którym momencie i po czym zorientowaliście się, że to właśnie ta osoba. Jednakże, jeśli wam się nie uda, również dajcie znać, co was zmyliło, czy może chodziło o to, że nie znacie tej osoby, albo ja nie umiem grać w przebieranki. Jeśli powiecie, że nie umiem, to przyjmę to na klatę. Teraz spójrzcie na schemat odcinka. Najpierw zaczynamy wskazówką, następnie robimy urodę. Potem mamy kolejną wskazówkę, ubranka i na końcu ostatnią wskazówkę. Potem jest już ostatnia chwila na zgadywanie i finalne ujawnienie pseudonimu celebryty. Przede wszystkim obiektem cosplayu będą artyści wokalni, czyli piosenkarze, piosenkarki, raperzy, raperki i tak dalej. Mam nadzieję, że wszystko jest już jasne. Pora rozpocząć zabawę. Czas na pierwszą wskazówkę. No dobra, moi drodzy, pierwsza zagadka wysłuchana i wydaje mi się, że po zobaczeniu urody to już w sumie <laughs> będzie po, po, po ptakach tak naprawdę, więc zrobię to ba- bardzo szybko dzisiaj. E, teraz tak, tylko kolor skóry dostosować, żeby tutaj się maczowało. Mm, poproszę drugie zdjęcie, tutaj sobie przygotowałem, tak jak w poprzednich przypadkach. O, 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 moment, moment. Dobra, czyli to jest ta jasna karnacja, taka dość, dość taka... Dobra, może... Nie, tutaj są już jakieś zielonkawe. Może ja mam tą karnację. Dobra, myślę, że może zostać chwilowo. Okej, jeśli chodzi o oczy, to ja sobie chyba wezmę i zaryzykuję, chociaż to zobaczę, jak to będzie finalnie wyglądać. To nie jest kolor oczu, kolor oczu jakby tego, kogo dzisiaj będę tutaj właśnie cosplayował, ale słyszałem opinię, jak nosiłem te oczy, że to są totalnie oczy tej właśnie osobistości. Także ten, te kolorystycznie, moment. Chyba są identyczne, ale mają za duże, no mopy są. Dobra, to zostawiamy. Jeśli chodzi o usta, jeśli chodzi o usta, to jakieś pełne. Chyba te, nie, nie za duże, ale w jednym kolorku. Dobra, niech tak chwilowo zostanie. Dobra, brwi.
Brwi to są mocno krzaczaste, z tego co tutaj przyuważyłem na zdjęciu. No, widać, widać od razu. Okej. A czy oczka może byłyby w jakimś takim kroju pasującym w miarę? Teraz jeszcze kolor w takim wypadku. Dobra, coś, coś, coś takiego chyba. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Kurde, no tamte są idealne. Te o, Ocean Eyes. Tego pakietu oceanowego. Ocean Eyes, jak, jak to się nazywa? Jak tu taki efekt uzyskać? Dobra, takie coś, okej, dobra, udało mi się, znalazłem te kolorki, fajnie. Dobra, to będzie to. Mm, jeśli chodzi o nos, nos to trochę większy. Myślę, że taki będzie spoko. Ta, myślę, że jest fajnie. E, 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 paznokcie. Paznokcie widzę, że ma pomalowane chyba. Dobrze widzę? Dobrze widzę. Może nie tyle, co nie pomalowane, co ma taki na taki kolor skóry jakby. Taki, taki zwykły, nie rzucając się w oczy. Czy ja mam jakiś taki lepszy? Mm, nie mam. Dobra, czyli będzie ten. Okej, jeśli chodzi o makijaż, to delikatne cienie tutaj jakieś nadamy, żeby może nie tyle co cienie, co po prostu taki róż delikatny. Może nawet delikatną czerwień. I bardziej spiczasta broda. I teraz zobaczę, jak to będzie wyglądało. Najwyżej sobie podmienię na potrzeby po prostu tego, że ciężko w tej grze o dobry, dobry wygląd twarzy. W sensie taki sensowny. Dobra, spróbujemy z tym chwilowo. Nie ubrania jeszcze, tylko najpierw włosy. I włosy to będą... Moment, w upięciach szybciej je znajdę. Powinny być w upięciach, gdzieś na samym dole. No myślę, że włosy to już tutaj mi zdradzą, kto to jest, dlatego no zagadki nie będą jakieś wybitnie trudne. Hmm, hmm, hmm. Gdzie one są? Gdzie mi się schowały te włosy? O, są. No i dziękuję, tyle było ze zgadywania. <laughs> Koniec konkursu. <laughs> Ale faktycznie, tak jak się martwiłem, to słabo tutaj, słabo tutaj z tą twarzą jakąś taką sensowną, która by tu miała ręce i nogi. No ona ma wyciągniętą tą brodę, charakterystyczną linię twarzy. Ale skrócimy to, bo po prostu no słabo to wygląda najzwyczajniej w świecie. Czy coś jeszcze tutaj powinno być dodane do ten? Nie wydaje mi się. Także tak, moi drodzy, to jest uroda, czas na wskazówkę, a po wskazówce ubrania. No dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o urodę, w sensie, o Jezu, nie urodę, tylko ubiór. Zacznijmy sobie od łańcuchów, biżuteria, żeby w pierwszej kolejności łańcuchy dobrać. I co my tutaj mamy? Dobra, mamy jedne łańcuchy. Teraz jeszcze drugi taki, że tak powiem, robiący za to charakterystyczne logo. Nie znajdę pewnie nic takiego, co by mocno pasowało, ale trzeba, trzeba spróbować coś, cokolwiek tutaj wziąć jakby, nie? I już zgubiłem tą biżuterię, co ją wcześniej wybrałem. O matko.
Jest. E, dobra, bez kolczyków. A tutaj można to dobrać? Do tego nie. A tam, bez sensu. Hmm, a może to? Ale nie, tu jest za mało łańcuchów. W ogóle to powinny być trzy teoretycznie, ale... Hmm, hmm, hmm. O! Tu jest dużo łańcuchów. Nie jest to może idealne, ale jest fajne. No nie, nie, nie powtórzymy tego, no, bo, bo nie dodali takich rzeczy. Smutna sprawa. Dobra, koszulki. Teraz trzeba znaleźć oversize'ową koszulkę. No, ciężko może być. Kategoria bluzka, podkoszulek, kostium. No właśnie, dodali, dodali nowe kategorie. Fajna sprawa, bo, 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 bo można łatwiej szukać sobie tych rzeczy. No jak jest więcej kategorii, to są lepiej katalogowane, przynajmniej te nowe. Hmm, no jak tak, to są miliony po prostu tych bluzek nikomu niepotrzebnych. Jak potrzebna jest zwykła, oversize'owa, to, to nie ma. Nie ma po co. Ajajaj. Bez sensu. A to? Nie, to nie to. Dobra. Ja wam tutaj pewnie przyspieszę chwilę, bo to przecież zanim ja coś znajdę, to matko. No dobra, to już jest blisko. To już jest coś z czymś, z czymkolwiek można tutaj pracować. No i wydaje mi się, że nie, chociaż ten ludzik w sumie trochę pasuje, to chyba sobie darujemy to, tego ludzika. Hmm, chyba całościowo ją zrobię taką zieloną. W końcu się udało znaleźć oversize'ową koszulkę. Słownie to trwało chyba z dwie... No nie wiem, no nie wiem, niepojęte to jest dla mnie. Boże. Dobra, shorty teraz. Teraz zwykłe shorty chciałbym znaleźć, takie dresowe, najzwyklejsze. O, dobra, możliwe, że będzie sukces. No fajnie by było, gdyby się udało jakieś takie tutaj akcenty czarne może wkraść, no ale no to no niezbyt tutaj jest na co liczyć. No może ten czarny kwadrat ewentualnie. Można ewentualnie jeszcze zrobić, żeby był ten Slip Away. To jest w sumie trochę przypomina tego człowieczka, jej logo. No strasznie tandetnie wygląda. Dobra, zakryję to, wezmę chwilowo czarny ten. Jeśli chodzi o buty, to tutaj były sportowe. Takie o Nike bodajże. Ale ja teraz nie będę wyszukiwał Nike'ów. I tak Nike'ów nie noszę, nawet, nawet bym nie rozpoznał. Nawet gdyby tutaj było coś podobnego do Nike'ów, to nawet bym nie wiedział. Hmm, dobra. Tak, i wydaje mi się, że zostawię sobie to jednak yy, w tym kolorku jasno-zielonym. To nie, to, to nie będzie w tą stronę, to nie zadziała. Dobra, chyba trzeba zostać przy tym. No dobra. No i jest, proszę Państwa. No, M- musi zostać zachowany porządek, także ja sobie to wszystko kupuję, a zaraz wam się pokażę, a wy teraz zobaczycie ostatnią zagadkę. W sensie wskazówkę, nie zagadkę. Zagadką to jest ta postać, no kto to może być? Ja nie wiem na przykład. Także <laughs> ostatnia wskazówka, już może jakąś spróbuję oczywistą dać, chociaż nie wiem, czy jest w ogóle potrzebna. Myślę, że już i tak wszyscy, wszyscy dawno temu zgadli. Ale żeby tra- tradycji, e, tra- tradycji stało się zadość? Coś, no coś takiego, no. Żeby podtrzymać tradycję, że jest zawsze wskazówka, uroda, wskazówka, ubiór, wskazówka, no to ostatnia wskazówka. Proszę bardzo, specjalnie dla was, jakbyście jeszcze nie wiedzieli i nie zgadli, kto to może być. Także tak, moi drodzy, ostatnie kilka sekund na e, ewentualne zgadnięcie, kto to może być, jakby jeszcze ktoś się nie domyślił. Wydaje mi się, że tutaj nawet jakoś mocno nie musiałaby być podobna, to, to ta charakterystyka to, no to widać od razu, kto to jest. A jest to oczywiście Billie Eilish i chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Autorka takich hitów, chociażby jak Bad Guy, no i, i, i w sumie tyle. <laughs> Nie, dobra, żartuję. Bad Guy, co tam jeszcze? You Should See Me in the Crown, o, z starszych to Lovely, I Don't Wanna Be You. Um, co tam ona jeszcze miała ciekawego? Oczywiście Lunch teraz, no i Guess z, na ficie z Charli X C X. Z swojej tej takiej poprzedniej płyty to chyba Happier Than Ever to jest jedna z najbardziej popularnych, Oxytocin ewentualnie, no dużo tego jest. No już w tym momencie, kiedyś jak ja zaczynałem jej jeszcze słuchać, to faktycznie miała tak ograniczoną dyskografię, że to jest żart, ale był żart, ale w tym momencie to już jest z czego wybierać, że tak powiem, także fajnie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Z tego co widzę, to jest to na ten moment ostatni odcinek z tego co ma wyjść, ostatni w tym roku Doppelgangera i na ten moment ostatni, ponieważ nie planuję chwilowo nagrywać ich więcej, co nie zmienia faktu, nie oznacza to, że się nie pojawią. Teoretycznie planowałem finał, e, taki, żeby coś właśnie takiego fajnego tam zrobić, ale jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Nie wiem, jak to tutaj fajnie rozwiązać. Także sobie zostawię to na później, żeby to na spokojnie przygotować, a to jest na ten moment ostatni odcinek. Mam nadzieję, że wam się udało zgadnąć. Jeśli nie, to naprawdę nie wiem, czy mi ma być przykro, czy że, że tak źle ją odwzorowałem, czy bardziej żal, że nie udało wam się jakby skojarzyć w żaden sposób, że w ogóle nie znacie tej persony. Jest na tyle charakterystyczna, że myślę, że każdy o niej chociaż raz kiedyś słyszał. No dobrze, mm, bardzo wam dziękuję za obejrzenie do końca.
Bardzo mi miło, że zostaliście. Żegnam się z wami, moi drodzy, i do zobaczenia gdzieś w bliżej nieokreślonym czasie. Hmm, no co, do następnego. Cześć.